Case IH Puma to seria dobrze znanych ciągników o ugruntowanej renomie tworzonych w Austrii. Puma 150 Multicontroller to najnowsza wersja tej serii ciągników. Ciągniki Puma wyposażone w przekładnię PowerDrive posiadają do 19 biegów przełączanych pod obciążeniem, co sprawia, że wykonasz każdą pracę z pełną mocą dostępną dla ciągnika. Trzy stopnie pracy rewersu zapewniają płynną i szybką zmianę kierunku jazdy w zależności od rodzaju pracy. W trakcie pracy ciągnikiem masz skupić się na kontroli warunków na polu lub drodze, a nie na zmianie biegów. Dlatego ciągnik Puma z przekładnią PowerDrive oferuje automatyczne tryby jazdy AutoField i AutoRoad. Case IH słynie ze stosowania w swoich ciągnikach bardzo mocnych silników. Pumę 150 napędza sześciocylindrowa jednostka o mocy maksymalnej 190 koni mechanicznych, co oznacza aż o 40 koni mechanicznych więcej niż nominalna moc deklarowana w nazwie ciągnika. Przestronna, komfortowa kabina zbudowana jest na czterech słupkach, dzięki czemu masz doskonałą widoczność w każdą stronę. Duży wybór foteli w połączeniu z amortyzacją kabiny oraz przedniej osi sprawia, że komfort pracy jest zawsze na najwyższym poziomie. Praca z najwyższą wydajnością to skupienie się na najważniejszych zadaniach. Dzięki dźwigni Multicontroller wykonasz większość zadań za pomocą kciuka, a na podłokietniku w sposób przejrzysty rozmieszczone są pozostałe elementy sterujące. Ciągniki Case IH Puma 150 to nowoczesne maszyny. Pracując w polu wykonujesz dużo powtarzających się czynności. Dlatego standardowo oferujemy Ci system HMC, gdzie możesz je zapamiętać, a potem odtworzyć. Teraz idziemy o krok dalej i umożliwiamy skorzystanie z HMC II. System, gdzie na wyświetlaczu na postoju możesz ustawić wszystkie czynności, jakie wykonywać będziesz na końcach pola. Dodatkowo ich wyzwalaczem może być zarówno czas, który minął od ostatniej akcji, lub odległość. Puma 150 Multicontroller może być wyposażona w pełen system automatycznego prowadzenia AccuGuide oraz w system automatycznego zawracania na końcach pola AccuTurn Pro. Monitor dotykowy AFS PRO 700 umożliwia szybką zmianę ustawień, na przykład regulację wydatków w zaworze hydraulicznym czy też czas jego otwarcia.